Choroby stawów obwodowych, czyli tych występujących w kończynach górnych i dolnych, to częsta przyczyna bólu, ograniczonej ruchomości i problemów w codziennym funkcjonowaniu. Objawy mogą mieć różne podłoże przeciążeniowe, zwyrodnieniowe, pourazowe lub zapalne. Z czasem problem degeneracji postępuje, a zespół bólowy może przejść w stan przewlekły, co nasila się między 45 a 60 rokiem życia. Dla mieszkańców gminy Zbąszyń, którzy ukończyli 45 rok życia, przygotowano bezpłatny program konsultacyjny dotyczący właśnie chorób stawów obwodowych. Realizatorem zadania współfinansowanego przez gminę Zbąszyń jest Fundacja Ochrona Zdrowia, Opieka i Troska. W ramach projektu uczestnicy w zależności od problemu mogą skorzystać z konsultacji ortopedycznej, wizyty u fizjoterapeuty oraz opieki dietetycznej. Aby wziąć udział, wystarczy wypełnić ankietę online lub papierową i złożyć ją w Regionalnym Centrum Zdrowia. Osoby, które zakwalifikują się do dalszych etapów, będą poinformowane. Liczba miejsc jest ograniczona. Szczegółowe informacje znajdziesz na stronie fundacja rcz-zbaszyn.pl. Zapraszamy mieszkańców gminy Zbąszyń do skorzystania z akcji. To realna pomoc dla osób, które chcą zająć się swoim zdrowiem, zanim dolegliwości zaczną się nasilać. Bez kolejek, bez skierowania, bez opłat.